Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu. Moi kochani, dzisiaj znowu letnie inspiracje. A temat, który przyszedł mi na myśl ostatnio, to temat związany z takim czarnowróżeniem, temat związany z tym, że ograniczamy czasami samych siebie, bo robimy jakieś sobie założenia, snujemy jakieś czarne scenariusze. Kochani, nie wiem, czy wiecie, ale ludzie jakby na całej kuli ziemskiej e, dzielą się na różne grupy, tak? W zależności od, nie wiem, tam pochodzenia, w zależności od e, stopnia, nie wiem, e, tam wykształcenia i mo- możemy tych grup wymyślić wiele. Ale są też tacy, jest też taki podział, można powiedzieć, na ludzi, którzy e, mają takie bardzo mocno mm, rozgałęzione myślenie, a drugą grupę stanowią ludzie, którzy myślą tak bardziej liniowo, tak po prostu. Jest jakaś myśl i to jest po prostu myśl, tak? Oni nie zadają za dużo pytań, co, gdzie, jak i dlaczego, czyli są jakby bardziej, umysł ich jest, można powiedzieć, taki bardziej prosty w obsłudze, co nie znaczy, że są głupi albo nieinteligentni. Natomiast ta druga grupa osób, do której osobiście <laughs> się zaliczam, to jest grupa takich osób, które, którym czasami odpowiedź na jakieś jedno pytanie, taka po prostu taka prosta, szybka, całkowicie nie wystarcza. My musimy mieć dużo różnych odpowiedzi na to samo pytanie. Czasami tak po prostu jest, aż poczujemy w głębi siebie, że mamy w sobie ugruntowaną odpowiedź na dane pytanie. I u takich osób właśnie, które mają takie szeroko pojęte pojmowanie <laughs> świata i wszystkiego tego, co się dzieje tutaj na Ziemi, włącza się taki mechanizm, ja to mówię serialu pisania, czarnowróżenia też czasami, chociaż seriale możemy też tworzyć piękne. No to się znowu zaczyna marzenie, wchodzenie w, w marzenia jakieś, tak, oderwane czasami od rzeczywistości, ale to też dobrze, bo to nas nie ogranicza. Natomiast ym, mamy taką skłonność też do, do, ym, do tego, że, że, że widzimy w różnych rzeczach, których nie znamy w szczególności, pewne zagrożenia. I wakacje to właśnie jest taki czas, kiedy mamy możliwość pokonać swoje demony. Pokonać demony strachu, pokonać demony bycia perfekcyjnym, pokonać swoje demony, nie wiem, w poczuciu własnej wartości, niskim oczywiście, e, bycia mało odważnym, bycia na przykład nieasertywnym. Możemy w wakacje e, spotkać się z tymi demonami, które będą próbowały zdominować nasze działania i będą chciały, żebyśmy jak marionetki poruszali się według ich zasad. I takim bardzo prostym przykładem, jaki mogłabym Wam powiedzieć, jest na przykład um, taki czas, kiedy my spędzamy z dziećmi. Jeżeli masz dzieci i wyjeżdżasz z nimi na wakacje, no to wiesz, że dzieci w większości oczywiście, a to nie boją się na jakieś torze saneczkowym, a to nie boją się e, jakichś parków linowych w większości, a to nie boją się wchodzić do jakichś tam rur w jakichś basenach, jakichś wysokich i tak dalej. Natomiast e, ty, jako rodzic, jako ktoś no, starszy, doroślejszy, ten taki a, no, mądrzejszy też powinien być, ty po prostu wymiękasz najnormalniej w świecie, mówisz, a, a, to nie jest dla mnie. Natomiast dziecko stoi i prosi cię, no ale mamo, no ale tato, to jest takie fajne, albo mamo, tato, ja nie chcę sam, ja nie chcę sam wejść na ten rollercoster, ja nie chcę e, na tym torze saneczkowym jechać sam, bo ja się troszeczkę boję. I wtedy taki rodzic stoi w dylemacie, no bo tak, z jednej strony potrzeba dziecka. Oczywiście chce rodzic zaspokoić tą potrzebę, tak? Natomiast konfrontuje się z głosem w swojej głowie, który mówi: nie rób tego, to się źle dla Ciebie skończy. Zobaczysz, na takim torze saneczkowym to pewnie wypadniecie, połamiecie ręce, połamiecie nogi. Z takiego, na takim parku linowym to na pewno Ty spadniesz z drzewa i dopiero to będzie akcja, ludzie będą się z Ciebie śmiać, a w takiej rurze na przykład basenowej to Ty na pewno utkniesz albo się w niej jeszcze utopisz. Ja miałam takie odczucie, że złamię kręgosłup. <laughs> Tak po prostu. I do czego zmierzam dzisiaj z tym filmem? W tym roku, w zasadzie już od dwóch praktycznie lat, ja pokonuję właśnie w wakacje swoje takie ciche demony, takie ciche strachy, które ujawniają się w momencie właśnie wtedy, kiedy jest fun, kiedy jest zabawa, kiedy ja mogę e, cieszyć się jak dziecko, dosłownie. Włącza mi się wtedy coś takiego, że to jest niebezpieczne, że to tak się nie powinno. I kiedyś myślałam, że jest to związane z tym, że jestem matką po prostu, no i tak, no i muszę dbać o te swoje dzieci, więc e, czasami bałam się w ogóle puszczać je gdziekolwiek, ale już nie daj Boże sama wsiąść na jakieś tam dziwne rzeczy i korzystać z jakichś dziwnych atrakcji. E, czy na przykład wchodzić do domu strachów, też byłam w tym roku, e, no bo tam przecież jest strasznie, po co się bać. Natomiast e, kiedy Zaczęłam być świadoma tych właśnie swoich ograniczeń i tych czarnych scenariuszy, które nigdy, ale to nigdy ani jeden z nich się nie zamanifestował w jakby świecie tym realnym, to y, zobaczyłam, jak wielki profit się czerpie z tego, że y, stawiłeś czoło tym demonom, że mimo tego, że Twój umysł snuje czarne scenariusze, naprawdę, w ogóle szpital połamany i et cetera, et cetera, to mimo tego wszystkiego, po, dzięki pokonaniu tego swojego strachu, tego, że ktoś Cię wyśmieje może, albo nie wiem, strachu jakiegoś przed, przed utopieniem, mimo tego, że umiesz pływać i takich różnych dziwnych scenariuszy, to y, dzięki pokonaniu tego wszystkiego Ty nie tylko rośniesz w siłę, tak, no bo zwyciężyłeś nad swoimi demonami, ale czerpiesz niesamowitą radość z życia. Po prostu z życia tu i teraz. To dla mnie fascynującym, po prostu fascynującym było e, przyglądanie się dzieciom, które, e, jak wiecie, na basenach różnego rodzaju są takie te zjeżdżalnie, prawda? Tutaj rura niebieska, tu rura jakaś tam zielona i tak dzieci wchodzą tam na te drabinki i fur, fur, fur i do wody, nie? Fascynujące było to, ile razy dzieci potrafią wchodzić i tak po prostu naokoło. Do rury, z rury i jeszcze stoją grzecznie w kolejce. Jakie to jest dla nich e, wciągające, ciekawe, fajne. I e, ja naprawdę tego nie rozumiałam, bo ja nigdy z takich rzeczy nie korzystałam, bo oczywiście się bałam, tak, że się w rurze utopię, że w ogóle to w ogóle będzie za szybko, albo może utknę <laughs> w tej rurze, w ogóle, wiecie, od czapy w ogóle jakieś scenariusze snułam. Ale kiedy zadałam sobie to pytanie, kurczę, dlaczego one z tego tak korzystają? Dlaczego to im daje taką radość? To mówię, okej, dobra, sprawdzę to. I e, oczywiście pomogła mi namowa córki i e, no mówię, dobra, to idę, nie? Oczywiście zostałam poinstruowana, co mam robić, gdzie mam robić, e, jak to zrobić, żeby było nie szybko, żeby tak delikatnie, powolutku na pierwszy raz. I faktycznie ten pierwszy raz to był taki, no, taki ślimaczy, ale przynajmniej przekonałam się, że e, zdecydowanie jest to fajna zabawa i te moje wszystkie czarne scenariusze w ogóle, ale to w ogóle nie mają szans nawet na zrealizowanie się. Nie ma szans utopić się w takiej rurze, nie ma szans utknąć w takiej rurze. Nic złego się nie stanie. Oczywiście przy takich y, rurach basenowych trzeba uważać, prawda, bo, bo, bo kolejność jest ważna, no ale a, były też takie różne historie i też się nikomu nic nie stało. Jeżeli się zachowuje pewne y, ostrzeżenia, tak, stosujesz się do pewnych ostrzeżeń, do pewnych zasad bezpieczeństwa, to naprawdę nic Ci się e, nie stanie. No przynajmniej ja takich rzeczy e, jakichś przykrych nie doświadczyłam. Mam nadzieję, że Wy też. Dlatego em, zadałam sobie to pytanie, przetestowałam to, sprawdziłam, że to w ogóle to są naprawdę, mówię, od czapy jakieś strachy, tak? I te, ten mój mózg, który, mój umysł, któremu jestem wdzięczna za to, że potrafi wiele <laughs> wymyślić, potrafi wiele wiedzy przeanalizować, to jednak podziękowałam mu za te czarne scenariusze i postanowiłam bardziej być uważna na to, bo tak jak powiedziałam, ograniczając siebie, yy, ograniczamy sobie możliwość doświadczania życia. A po to, żeśmy tutaj przyszli, prawda? Żeby doświadczać życia, a nie po to, żeby tylko cierpieć, żeby tylko narzekać. Chodzi o to, żeby dusza doświadczała życia w materii. I takie czerpanie przyjemności z takich czynności właśnie fizycznych, jak na przykład takie wakacyjne, bo inne są też przyjemności fizyczne, to dla dorosłych. I czerpanie przyjemności właśnie z takich prostych rzeczy, jakiś spływ pontonowy. Teraz jest tyle atrakcji dostępnych na, na rynku, że tak powiem, w świecie, w Polsce. Nie trzeba wyjeżdżać za granicę, żeby być na fajnym basenie, żeby móc korzystać z fajnych parków linowych na przykład. Tyle mamy możliwości, tyle okazji, możemy się przejechać, kurczę, w jakimś zarąbistym Ferrari na przykład, tak? Możemy się przelecieć balonem, różne rzeczy możemy zrobić i nie wszystkie są drogie. Tylko pytanie, czy my przełamiemy tak naprawdę swój strach? I chciałabym Wam powiedzieć, że oczywiście są takie osoby, które mają bardzo niefajne doświadczenia, na przykład z wodą, tak, bo się gdzieś tam topili, albo gdzieś u przodków, gdzieś tam coś się kiedyś podziało i w naszej krwi płynie taki nieoczyszczony jeszcze lęk. Ale chciałabym Ci dzisiaj zwrócić uwagę na to, że są takie osoby, które bardzo by nawet chciały tego spróbować, bo widzą, że to sprawia komuś radość, tak, że to jest fajne, że dzieci mają z tego na przykład frajdę, ale Ty się boisz, bo Twój mózg Ci robi czarne scenariusze.
Więc y, chciałabym Was zachęcić dzisiaj do tego, żebyście przyjrzeli się swojemu umysłowi, co on takie, co on za bzdury Wam tak naprawdę czasami gada. A jeżeli naprawdę czujesz taki, wiesz, aż fizyczny, taki paniczny lęk, aż takie napady e, takiego lęku Ci się włączają, to im większy Twój lęk, im większy Twój strach, tym większe prawdopodobieństwo, że jakiś program gdzieś jest w Twojej podświadomości, który na podstawie przeszłych doświadczeń chce Cię ochronić przed tym, tak? I w pewien sposób odtwarza te emocje, które się zadziały, nie wiem, rok temu, pięć lat temu, a może, tak jak mówię, gdzieś tam u naszych przodków jeszcze taka sytuacja się pojawiła i to gdzieś tam w naszej krwi krąży, albo ktoś Cię głupot nawmawiał, tak? Bo u kogoś coś tam się stało, to Ty teraz prewencyjnie nie będziesz nic zrobił takiego, co wymaga takiej a, większej spontaniczności, takiego trochę, nie chcę powiedzieć ryzyka, ale <laughs> dla mnie takie, takie rzeczy były ryzykowne, tak? Chociaż nie są w ogóle ryzykowne, akurat te, które wymówiłam. Więc można pewne rzeczy naprawdę zrobić, ale przyjrzyj się swojemu umysłowi, jeśli stoisz na takim, um, takim, takim rozdrożu, tak, że w sumie byś chciał, ale jednocześnie nie. Zapytaj się wtedy siebie i swojego umysłu, co on chce Ci powiedzieć, czy jest to wartościowe, czy to są tylko czarne wróżby, jak ja bym to powiedziała, czy to jest robienie założeń, takich czarnych scenariuszy, z takimi negatywnymi założeniami, z takim, um, z takim podporządkowaniem się pod to, że twój, to, co Twój umysł mówi, a jest to niefajne, niedobre, czyli czarny scenariusz. Biorąc pod uwagę takie czarne scenariusze, nie wejdziesz gdzieś do jakiejś fajnej knajpy, nie poznasz fajnego człowieka, może Twojego przyszłego chłopaka, może Twojej przyszłej dziewczyny. Bez tej odwagi w sobie do pokonania tych takich wewnętrznych demonów, może właśnie nie doświadczysz, nie doświadczysz radości, która stoi tuż za rogiem, którą masz przed oczami, tak? Po prostu przegapisz, przegapisz część życia tutaj na ziemi, tak? Popatrz na scenariusze, które pisze Twoja głowa, bo one ograniczają Twoją wolność, Twoją radość płynącą z życia tutaj po prostu na ziemi. Także tyle z dzisiejszej inspiracji.
Mam nadzieję, że spędzacie naprawdę fajne wakacje, że pogoda dopisuje Wam gdziekolwiek jesteście i że czerpiecie inspiracje z tych moich inspiracji. <laughs> Masło maślane na koniec. Więc kochani, spójrzcie na swój umysł, zobaczcie, czy nie robi Wam auki na zasadzie takiej, że ogranicza Was w doświadczaniu piękna tego życia. I jeżeli zauważycie, że taki demon jest do złapania za czarne skrzydełka, to wystarczy go wyrzucić i cieszyć się, cieszyć się pięknem tego świata. Wszystkiego dobrego, kochani, pozdrawiam Was i do zobaczenia.